Jestem. Tak, zmieniłem jakość, żeby nie lagowało. Więc teraz nie będzie lagować, już będzie znowu to, co wcześniej była. Nie będzie błędu. Więc <laughs> fajnie. Wracając tu, widzę, że naprawdę dzisiaj bardzo ludzie chcą siedzieć na MSP, no serio. Też może wszyscy wstają, a ja wstałam o godzinie 7:30, więc no, witam po raz drugi. Jeszcze raz, przynajmniej teraz mi nie zacina tak i no, super! I fajnie. O, i nagle, o, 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 o. Jak to się stało? Trudno w to mi uwierzyć, naprawdę. Ale to bardzo trudno. 5 osób. Jak to jest możliwe? Ja się zalokuję no, na razie na konto unikatów, bo czemu by nie? Więc no. Możecie coś pisać, ja tam wdzięczny będę. Dobra. Nie umiem naprawdę pisać, serio. Tak, nie, nie, ty nie musisz, Julio. No to fajnie. Jezu. No tutaj to na pewno będzie dużo więcej osób. Nie. W sumie podobna sytuacja. Jezu, no może im więcej? Rzeczywiście. To oznacza, że mam się bać, więc będę się bać. Ona jej nie ma. Ona już nie żyje. Tak, żartuję. Ona żyje. Nigdy w życiu. Nie będę swojego kota uśmiercać, nie ma opcji. Mój kot żyje. Ta osób. Tak. Dokładnie tak.
Będę miłą osobą i dam ci moda znowu. Ciesz się. Co? Właśnie. Może ja powinienem... <laughs> Nie jesteśmy w Anglii. Nie rozumiem, co znaczy. Co teraz? Nie, nie, nie jesteśmy w Anglii. Nie, nie ma, nie. In Anglia. <laughs> Ty jesteś in Anglia. Aha, dobrze. Elo. Witam. Ogólnie wczoraj się dziwne rzeczy na live Olsi MSP działy. Serio. Dziwne rzeczy. I speak English. Tak. Ja powiem tak. Może opowiem wam story time. Co z wczorajszego dnia na live'ie u niej. Jak chcecie, bo to jest bardzo ciekawa historia, naprawdę. Normalnie spadnijcie z krzesła, jak to usłyszycie, bo to jest bardzo interesująca historia o tym, jak ktoś, nie wiem w jaki sposób, pisał z mojego konta na live'ie u niej. No więc ja tak sobie siedzę u niej na live, jestem na nim obrażony, tak. I tak sobie siedzę tam po prostu, bo mi się nudziło, bo pobierałem sobie dodatki. O Jezu, znowu mi się zaciął laptop. Naprawdę uwielbiam mojego laptopa, serio. Gdybym miał tak live Hubert ZN znikną. Zniknąłem, a nie znikno. Nie, jak to? Zniknąłem, bo mi się laptop zaciął, dlatego. Ja bym żył, ale niestety mój laptop mi nie pozwala. No, przerwa techniczna. Była przerwa techniczna.
Bo mi się internet zaciął i w ogóle, więc to było bardzo fajne. Ja miałem opowiadać story time, ale mi się laptop zaciął, Jezu, żyje. Więc kontynuując moją piękną historię o tym, jak zaczął... Co? Jak na live'ie u Olshi Hubertowi ktoś włamał się na konto, czy używał jakiegoś haka, czy coś. No to było tak, że ja siedziałam u niej sobie Sam jesteście błędem, wiecie. Więc siedziałam sobie u niej na live'ie wczoraj o godzinie 21 chyba, czy coś takiego, bo ona nagrywała, chyba 40 po było, czy coś. Oczywiście po 21. No i ja tak siedziałam na tym live'ie i tak w ogóle nagle jakimś, ja nie wiem, cudem jakim, widzę, że napisałem wiadomość, wiedząc, mając amnezję i nie wiedząc, że ja nic nie pisałem, tylko coś się stało z Movie Star Planet. <laughs> Słuchajcie. Powiecie, o co im chodzi, co to jest, tego nie... Przecież przed chwilą dosłownie, no dosłownie przed chwilą. No przed chwilą dosłownie. No zobaczcie, no co to jest? No, wcześniej. Cofnijmy się w czasie trochę. I się cofnę w czasie, naprawdę, tu się nie cofniesz nawet. No wcześniej nie było chyba to tak przesunięte. No co to jest, Jezu? Tego nie było. Aha, odblokuje się, widzicie kiedy? 2 oktober. Oktober. Oktober, rozumiecie? Oktober. Oktober! Ha! Oktober to jest październik. Mam październik, wiecie o tym, nie? Widzicie to? Oktober. No to jest piękne po prostu. No, oktober. Bo jakoś wczoraj chyba ostatnio nie było tych zadań wcale. Jakoś tak mi się wydaje właśnie, że ostatnio nie było. Były tylko świąteczne, a sylwestrowe nie było chyba. Mam pytanie, co zrobić, bo mi ktoś się włamuje na konto. Jeżeli ktoś ci się włamuje... Jeżeli ktoś ci się włamuje na konto, to nie panikuj tak jak ja w 2019 roku i radziłbym ci, jeżeli masz podpiętego maila pod konto, zmienić maila, zresetować po prostu hasło do maila.
Jeżeli uda ci się już zalogować na konto, to jak najszybciej zmienić hasło. To są takie jakby trzy kroki, które trzeba zrobić, no bo, a nie tak jak Hubert kiedyś, kiedy ktoś mu się na maila włamał. Nieważne. <coughs> Julia też żyje. Bo, przepraszam, ja się nabrać nie dam. Ja się nabrać nie dam. Ja już się... Ja teraz nie pokazuję mojego maila. Ale spoko, spoko. Pokażę to w trochę inny sposób, bo ja nie jestem jakąś atencją i w ogóle po tym, jak mnie okradło coś, nawet nie wiem co, coś mnie okradło, w sensie mojego maila. Nie wiem, tam konta podpięte na MSP. Wszystkie prawda. Właściwie nie wszystkie. Ale nieważne, więc tu jest coś takiego. Mogę nawet przybliżyć, bo czemu by nie? Proszę bardzo. Piękne. To jest coś takiego. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze to... Tak, chyba dobrze to... Czy ja to w ogóle dobrze przekierowałem, czy coś? Tak, dobrze. Jest trochę przesunięte, ale widać, dobra. Więc tutaj się wpisuje login, tutaj się wpisuje maila. Jeżeli się to już wpisze, klika się OK. Tylko to jako nieprawda. Brak nazwy użytkownika. I tutaj klikasz OK. Jeżeli klikniesz to OK, to wchodzisz na maila. Jeżeli nie masz jakby maila od MovieStarPlanet, wchodzisz w spam, w spamie klikasz na tego maila i tam jest taki link, klikasz w ten link i później resetujesz hasło, musisz wpisać dwa razy nowe hasło i później możesz się zalogować na konto. Dziękuję i w ogóle, więc tak. <laughs> Jezu, jakie przybliżenie, naprawdę. Patrzcie, jak ekran. Dostałem wczoraj wcale na prezent mojego kota. Nieprawda. Uczysz, jak zmienić hasełko, tak, bo jestem miły. Więc, no. Musiałem się oczywiście z mojego pięknego konta wylogować, więc aha, więc laptop mi się zacnie, więc no. Oczywiście. Do mnie ktoś napisze, to zabiję. No. <laughs> Dobrze, ZW znowu, więc żegnajcie na innym live zapewne, bo oczywiście laptop Huberta po prostu nie wytrzyma tego, po prostu nie wytrzyma psychicznie.
Cześć! Ponownie! Setny! Tak. To jest w 100% prawda, ci powiem, naprawdę. <laughs> On ma zawał totalny! Ja chcę zrobić live'a i on mi nie pozwala, no, bo mnie coś zacina i nie wiem w ogóle, o co chodzi. Jakoś kiedyś mi nie zacina. A wiecie, że od 2021 roku ja zaczynam nagrywać znowu ten regularnie, no. No, będzie live regularnie. I Hubert będzie spokojniejszy, czyli będę spokojniejszą osobą i nie będę tak darł się, tak jak zawsze. Więc możecie się przygotować na stary powrót starego Huberta w 2058 roku i w ogóle, więc możecie się przygotować. XD. I na pewno będzie interesting. Ja witam Ciebie serdecznie na live u Jezu, u mnie. <clears throat> Nie, nie skomentuję tego. Ja tego nie skomentuję. No widzicie to? To jest nienormalne. Ten laptop jest nienormalny. Nienawidzę tego laptopa. On się zaciął już setny raz na tym live. Boże. Nie no, ja nie, naprawdę nie skomentuję tego. Możecie zostawić subskrypcję, bo to takie miłe i nie przegapicie przynajmniej takiego live'a, jak mi się laptop zatnie, więc zapraszam. A ja robię znowu to, co wcześniej, więc zaraz. Mój laptop wybuchnął, przykro mi, to nie moja wina, że mi laptop wybucha cały czas.
Laptop nie jest nienormalny, tylko ktoś, Boże, coś źle robisz. Co ja źle robię? Mi laptop zawsze działa. Prawie. Znaczy wcześniej mi zawsze działał, nigdy mi się tak nie robił w ogóle. I był normalny, a teraz po prostu od, nie wiem, od sierpnia czy od września, od października to cały czas po prostu mi się wszystko zacina. Nie wiem, co to jest. Żart? No, nie zrozumiem. I z tego, co napisałeś, XDD. Hello. Witam ciebie serdecznie. I w ogóle, i w ogóle. Witam wszystkie osoby, które tutaj jeszcze zostały po wybuchu laptopa w 1858 roku. Więc no, niestety. Nie. Nie. Co? Ja właśnie tak myślałam, żeby wyłączyć tego laptopa i w ogóle, ale no... Może ja nie powinienem nagrywać w ogóle, bo mój laptop umiera ostatnio. Tak. No. A wiecie, co ja zrobię? A wiecie, co ja zrobię w 2021 roku? Wiecie co? A założę sobie drugi kanał. <laughs> Dwa. Żeby móc nagrywać na dwóch. Jednocześnie. Będę mieć dwa OBS otwarte i będę nagrywać na dwóch kanałach jednocześnie. <laughs> To jest mądre, naprawdę. I nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale w sumie to ma sens. Na dwóch kanałach nagrywać. Założę sobie normalnie drugi kanał i będę nagrywać. Nagrywać TikToczki. Oczywiście! Ja będę. Z MSP. Tak, z MSP będę nagrywać. Kiedyś nagrywałem. Nawet mam. Obserwuję. No to jest po prostu piękne, naprawdę. Piękne. Więc ja kończę live'a. Będzie później, jutro, kiedyś, Julio, jak chcesz, to możesz zadzwonić na Skype'u, a ja odbiorę, bo jestem aktywny, chyba. Nie, nie podawaj, nie, nie zgadzam się. Nie zgadzam się na to, nie, nie, nie zgadzam się, nie. Jak podasz, to zobaczysz tego lutego na ringu. Możemy w Madden City grać albo w grę, którą chcesz, więc możesz zadzwonić. Ja będę szczęśliwy bardzo. Więc możesz zadzwonić w każdej chwili i w ogóle. Więc